Układ nerwowy kontroluje pracę organizmu. Każdy dźwięk, obraz czy dotyk stanowi informację o tym, co dzieje się w najbliższym otoczeniu. Informacja ta jest odbierana przez narządy zmysłów i przesyłana do układu nerwowego, który odpowiednio ją wykorzystuje. Układ nerwowy tworzą mózgowie, rdzeń kręgowy i nerwy. Układ nerwowy nieustannie analizuje informacje, które odbiera ze środowiska zewnętrznego oraz ze wszystkich narządów wewnętrznych. Dzięki temu kontroluje pracę całego organizmu. Jest zbudowany z gęstej sieci komórek, które tworzą mózgowie, rdzeń kręgowy i nerwy. Mózgowie składa się z kilku części. Największą z nich jest mózg. Analizuje on informacje płynące z narządów zmysłów, kontroluje pracę mięśni szkieletowych i umożliwia zapamiętywanie, uczenie się oraz myślenie. Mózgowie jest połączone z rdzeniem kręgowym, którego główną funkcją jest przesyłanie informacji między mózgowiem a innymi częściami ciała. Nerwy to długie, zwykle silnie rozgałęzione, rozgałęziające się przewody, które odchodzą od mózgowia i rdzenia kręgowego. Służą do przesyłania informacji z narządów zmysłowych do mózgowia i rdzenia kręgowego, a stamtąd do mięśni odpowiedzialnych za wykonywanie określonej czynności. Warto wiedzieć, komórki budujące układ nerwowy mają charakterystyczną budowę, są silnie rozgałęzione i łączą się, tworząc sobą gęstą sieć, są neurony, tak? Aksony, mają takie jedne z wypustków nazywają się aksony, drugie dendryty, nazywają się neurony. Układ nerwowy odpowiada między innymi za powstawanie emocji, umożliwia uczenie się, utrzymywanie równowagi i koordynację ruchów. Budowa układu nerwowego. Mózg. Mózg zbiera i analizuje informacje oraz wysyła polecenia do różnych narządów. Wewnętrzną warstwę mózgu stanowi silnie pofałdowana kora mózgowa. Składa się ona z miliardów komórek, dzięki którym mózg wykonuje bardzo skomplikowane zadania. Mamy rdzeń kręgowy, pośredniczy w przesyłaniu informacji między mózgowiem a różnymi częściami ciała. Nerwy łączą mózgowie i rdzeń kręgowy z innymi narządami. To jest tak, raz używają słowa mózgowie, za chwilkę mózg. W ogóle nie tłumaczę, czym jest mózgowie. Ponieważ mózgowie składa się z mózgu, móżdżku i tu już mamy rdzeń przedłużony. Tak? To razem jest mózgowie. Najważniejsze i największe z tego jest mózg. Tak? O tak, plus minus. Bardzo plus minus. Bo naprawdę wchodzenie w szczegóły będzie wykańczające, tak? Dla uproszczenia. Mózg, rdzeń kręgowy i nerwy. Jak organizm odbiera informacje z otoczenia? Informacje z otoczenia są odbierane przez narządy zmysłów, oczy, uszy, nos, język, skórę, a następnie przesyłane do mózgu. Mózg najpierw dokładnie je analizuje, a potem wysyła odpowiednie polecenia do narządów wewnętrznych, których praca umożliwia właściwą reakcję organizmu. Na przykład, kiedy mama woła chodź na obiad, dźwięk jej głosu dociera do uszu dziecka, a następnie jest przesyłany do mózgu. Tutaj następuje analiza informacji i podjęcie odpowiedniej decyzji. Wtedy mózg wysyła polecenie do mięśni, dzięki którym dziecko wstaje od swoich zajęć i idzie do kuchni.
Albo do jadalni. Chyba że wie, że musi... Co ja może najpierw umyć ręce? No, wszystko zależy od tego, jakie informacje ma zakodowany mózg, jakie ma oprogramowanie wgrane. Oko jest narządem wzroku. Narząd wzroku jest dla człowieka najważniejszym narządem zmysłów. Dostarcza informacji o odległości, barwie, kształcie oraz ruchu obserwowanych przez nas obiektów. Główną częścią oka jest gałka oczna. Jej powierzchnia jest stale oczyszczona i nawilżana przez łzy, które, rozprowadzane, które są rozprowadzane za pomocą powiek. Wyrastające z powiek rzęsy pomagają chronić oko przed pyłem i kurzem. Oko odbiera informacje z otoczenia w postaci promieni świetlnych, które odbijają się od przedmiotu. Obraz przedmiotu powstaje wewnątrz gałki ocznej. Może wszystko wiadomo, o czym tu w ogóle mówimy, tak? Soczewka, źrenica, siatkówka. W ogóle kanałów łzowych nie widać, nie? Gałka. No. Oko odbiera informacje otoczenia w postaci promieni świetlnych, które odbijają się od przedmiotu. Obraz przedmiotu powstaje wewnątrz gałki ocznej na specjalnej błonie wrażliwej na światło, czyli na siatkówce. Stamtąd jest przesyłany do mózgu. Dzięki pracy mózgu ostatecznie widzimy barwny obraz, który ma trzy wymiary: wysokość, szerokość i głębokość. Uszy odbierają wszystkie informacje związane ze zmianą położenia głowy, po czym przesyłają je do mózgu. Informacja o pozycji, w której znajduje się nasze ciało, umożliwia wpływa na pracę mięśni umożliwiających zachowanie równowagi, czyli uszy nie tylko odbierają dźwięki, służą do słyszenia, ale także odbierają informacje o pozycji, czyli służą do zachowania równowagi. Dzięki, <laughs> dzięki temu wiemy, gdzie jest góra, gdzie jest dół. Jak działa oko? Promienie świetlne, które odbijają się od przedmiotu, trafiają do wnętrza oka przez otwór nazywany źrenicą. Następnie padają na przezroczystą soczewkę, która zmienia ich bieg. W końcu skupiają się na siatkówce. Powstaje na niej odwrócony obraz przedmiotu, przesyłany dalej do mózgu. Mózg analizuje obraz i przetwarza tak, że widzimy go już jako prosty. Widać, bo tu jest odwrócony obraz. Później mózg dostaje taki do góry nogami i wie, że trzeba, że wszystko jest odwrotnie niż dostaje informację, obraca sobie to, robi autoobrót. Nos jest narządem węchu, a język jest narządem smaku. Widać komórki węchowe i kubki smakowe. Wspólną cechą narządów zmysłów węchu i smaku jest to, że są one wrażliwe na cząstki substancji znajdujących się w otoczeniu. Wewnątrz nosa znajdują się komórki węchowe, dzięki którym rozróżniamy tysiące zapachów. Na języku jest wiele kubków smakowych, dzięki nim odczuwamy kilka smaków, między innymi smak słodki, słony, gorzki i kwaśny. Smak i węch odgrywają ważną rolę w ocenie jakości pokarmu.
Skóra rejestruje dotyk, ciepło, zimno i ból. W skórze znajdują się miliony ciałek czuciowych, które pozwalają nam odczuwać dotyk, ciepło i zimno. Są one rozmieszczone na całej skórze, ale nierównomiernie. Bardzo dużo ciałek wrażliwych na ciepło znajduje się na policzkach i łokciach, a najwięcej ciałek wrażliwych na dotyk jest na palcach rąk. W skórze znajdują się także zakończenia nerwów, dzięki którym odczuwamy ból, na przykład wtedy, gdy się skaleczymy. Podczas jedzenia współpracują ze sobą zmysły smaku i węchu. Ok, to mamy opis prostego doświadczenia z zabawą właśnie z tym, żeby sobie zasłonić nos i próbować zgadnąć smaki. Jest ciekawie. Do tego jeszcze to, jak odczuwamy tak naprawdę pokarm, zależy także od dźwięków. To można zrobić dodatkowy eksperyment jeszcze. Można próbować coś jeść i nie tylko mieć zatkany nos, ale na przykład sobie jeszcze w trakcie jedzenia galaretki włączyć nagrany dźwięk gryzienia chipsów. Efekt jest dziwny, delikatnie rzecz biorąc. I w drugą stronę też można robić. Ale tak jest prościej. Efekt jest naprawdę super. Ok. Jak dbać o układ nerwowy i narządy zmysłów? Staraj się spać dziewięć godzin na dobę, co pozwoli zachować układ nerwowy w dobrej kondycji. Powiem w ten sposób, nie będę przeklinać, tak? <clears throat> Nie ma czegoś takiego jak idealna ilość godzin snu, tak? Mamy zakres potrzebnych godzin snu. I są osoby, także młodsze, także dzieciaki, czy tam szczególnie, że osoby starsze, to wiek też jest bardzo, też w innym wieku zaczynają dojrzewać, tak? Niektórym starcza sześć godzin, inni potrzebują dwanaście. I teoretycznie jasne, zróbmy sobie, żeby było porówno, tak? Każdego dnia, żeby kłaść się o równej porze i budzić się o równej porze, spoko, ale niech to będzie taka ilość godzin, jaka jest potrzebna danej osobie. Znajdź czas na codzienny wypoczynek, na przykład słuchanie muzyki, czytanie książki. To, co kto lubi, tak? Ulubione zajęcia umożliwiają pokonanie stresu. Jeżeli dla kogoś słuchanie muzyki jest koszmarem, to nie jest wypoczynek. Jeżeli dla kogoś czytanie książki jest koszmarem, to nie jest wypoczynek. Mają być to ulubione zajęcia, żeby mieć troszeczkę czasu na to. Nie słuchaj zbyt głośnej muzyki przez słuchawki i unikaj hałasu. Wysokie natężenie dźwięku może uszkadzać narząd słuchu. No zbyt głośna muzyka nie tylko przez słuchawki, tylko ogólnie, nie? Po prostu zbyt głośna muzyka, jak, jakkolwiek słuchana. Myj regularnie uszy, gdyż pozwala to usunąć nadmiar woskowiny z przewodu słuchowego. Woskowina chroni wnętrze ucha, ale gdy jej za dużo, może zatkać ucho. Ucz się i czytaj przy odpowiednim oświetleniu, najlepiej dziennym. Pozwala to chronić wzrok. Odległość tekstu od oczu powinna być około sześćset metrów i to około to jest bardzo duży zakres, zależy od indywidualnych preferencji. W słoneczne dni noś okulary z filtrem, który zatrzymuje szkodliwe promienie słoneczne i tym samym chroni oczy. To najważniejsze. Układ nerwowy tworzą mózgowie, rdzeń kręgowy oraz nerwy. Największą częścią mózgowia jest mózg, centrum decyzyjne układu nerwowego. Informacje z narządów zmysłów docierają do układu nerwowego, który je analizuje, a następnie umożliwia odpowiednią reakcję organizmu. Oczy rejestrują obrazy z otoczenia, a uszy odbierają dźwięki.
Narząd węchu i narząd smaku są wrażliwe na cząstki substancji znajdujące się w otoczeniu. Skóra umożliwia odczuwanie dotyku, ciepła, zimna i bólu. I też jeszcze wielu innych, ale to jest najważniejsze.